Na to.
Czekaj. No, normalnie, pa. Czekaj. Czekaj, no nie leć tak szybko, kurwa.
Chodź, kurwa.
No nie, ja się wbijam pierwszy, debilu, bo jak cię zobaczę. Patrz! <gasps> Wyjebando masz, typie. Dobra, ja <laughs> się stepałem, to tu zmył.
City like it's Vice City, сука, блять. Party never stops, five stars from the cops. Rushing through the city like it's Vice City, сука, блять. Rushing through the city like it's Vice City, сука.
Dobra.
Dawaj. Szybko, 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 szybko.
Normalnie, lecona jest. Podróży.
Tego
Dawaj tego typa bi, kurwa. Dobra, jebać to.
Jestem z pięcioma naraz.
Dawaj, jest. Lecimy!
Bijcie się, bijcie się.
<laughs> O ja pierdolę, ty. Ja się tepam. Ja nie mam klucza, kurwa, tam wariaty.
Ja się biję sam z pięcioma.
Trzy. Dobra, ej, jak mi wypierdoli jakiś kurwa 300, to cię walę na kurwę, nie? A zostaje babonia w krzesło. 114, 114. 114, spierdala.
Bigo, bigo.
Dobra, essa.
Dobrze.
Sucks. Don't be afraid of nada. Slavs come to you on ladder. Party never stops. Get ready for the drop. Hard bass music supermind. Иди нахуй, сука, блядь.
No essa. Szukać zdjęcia tego solo wykurwie. Dawaj tego woja! Łap go! Łap go, kurwa!
Szmata jest.
Dobra, essa.
Нахуй, сука, блядь.
Kurwa, gdzie ja poszedłem? Dobra. Weź, weź, zrób... Dobra, ja mu celną kurwie nawet. Patrz, ta celna w ogóle nic nie wchodzi. Dobra, ty dostał kryty. <laughs> Kurwa, dostał 6,5K.
12.
Ty dawaj tego. <laughs> O chuj.
Się popadł.
Co tu się odpierdala teraz, te? To niezły, kurwa, będzie dominando, kurwa, na tym.
Coś to się lekaj.
Nie, ja się nie lekam, kurwa, bo on przyszł mi nie rozpierdol tym, kurwa, hard. Ty, jak zanim ty do niego podejdziesz, to kurwa, wiesz.
Pójdziemy wtedy na razie, bo ty Witchem będziesz. To ja poczekam na ciebie.
Ta 10 minut będziesz czekał na mnie?
Bo masz 10 minut respa?
No.
A nie masz jakiegoś przywracania, wracania do siebie?
Mam 25, 28%.
244 jest za nami.
O kurwa. To już chuj.
Ja se trzymam TP do Ithan i spierdalam.
Dobra, ja się leczę. Weź mu wyjebułę na łeb. A ja się tepnę, kurwa, do...
Ci jakieś tu levele.
O kur...
Kurwa.
Dobra, damy radę. Może. Chyba, że on mnie... Nie, on ciebie bije pierwszego. Ty, ej.
No, tak.
Czekaj, ej, masz 21% HP. Jo pierdolę, ty.
Patrz, że ja zajebałem mu 30 coś procent. Dawaj, robisz go, robisz go.
<laughs> Dobra, ty.
Robisz go.
Poczekaj, podwójny strzał.
Uniki, same uniki, same uniki jedziesz. O kurwa. Ile się respisz?
10 minut.
No to ja 9.
No, dobra.